Cześć. Dzisiaj sobie popatrzymy, co słychać na pasiece i odpowiemy sobie na pytanie, czy można robić odkłady w lipcu. Tak jak dzisiaj jest, nie wiem, 10. Tutaj niestety przegląd troszeczkę spóźniony. Trochę dzikiej zabudowy na tej folii. Zaraz to będziemy musieli ogarnąć. Niestety nie mam folii takiej z prawdziwego zdarzenia. Musiałem się tu posiłkować tym, co miałem pod ręką. Wracając do tematu. Tu jest odkład robiony na rzepaku. Z tego co pamiętam, były tutaj dwie ramki i była tutaj matka nieunasieniona. I on tak wygląda w tej chwili. Jakbym się uparł, to bym mógł z niego jeszcze trochę z miodu z lipy pozyskać, ponieważ mógłbym dać z tyłu zatwór, dać nadstawkę. Tutaj jest ramka cała Dadanta zalana miodem. Będę musiał tutaj dołożyć pędzę, zaraz to zrobimy. No, ale wracając do tematu. Tak, w lipcu można robić jeszcze odkłady. Odkłady można też robić w sierpniu. Nic nie stoi na przeszkodzie. Tylko trzeba dostosować siłę tego odkładu do pory roku. Bo robienie w sierpniu odkładów jednoramkowych, no to może być troszeczkę głupi pomysł. Jakbyśmy się dobrze uparli, to nic nie stoi na przeszkodzie zrobić odkłady nawet i we wrześniu. Jeżeli mamy matki, najlepiej już unasienione, to możemy takie odkłady robić też we wrześniu. Tutaj nic nie stoi na przeszkodzie. Można z każdego ula wziąć po jednej ramce i taki odkład zrobić nawet bardzo duży, 10-ramkowy, podać. Tak naprawdę będziemy mieli wtedy gotową rodzinę do zimowli. Podać matkę unasienioną i na wiosnę będziemy mieli najprawdopodobniej kolejną fajną, zdrową rodzinkę, jeżeli o to zadbamy. Tutaj jest ładny czerw, zasklepiony, zadowolony jestem z tej matki. O tej porze roku nie powinno być już żadnych rójek i tego typu przygód, ale dzisiaj mam troszeczkę więcej czasu, to sobie przejrzę rodzinę. Zaraz Wam jeszcze pokażę, jak nektaruje lipa w tym roku. Jest to rekordowy sezon, jeżeli chodzi o miodobranie.
Tak dobrze jeszcze nie było, bo i akacja dopisała. Była taka czysta, bo tych akacji aż tak wiele u mnie nie ma. Szczęśliwie rzepak mi posadzili pod domem. Także naprawdę było co wirować. Jeszcze się zastanowię nad nawłocią, bo w tamtym roku zostawiłem tak testowo jeden ul na nawłoć i słabo mi później przezimował, karmiony był późno. Słabo ta rodzina wyszła później na wiosnę i nie byłem do końca z tego zadowolony. Dobra, ja robię cięcie, to tutaj posprzątam i zaraz Wam pokażę, jak wygląda. Tutaj Wam pokażę jeszcze jeden odkład. On był robiony w maju na rzepaku ze starą matką. To był odkład jednoramkowy. Po prostu wziąłem tą ramkę, na której była matka i ją tam przełożyłem z tymi pszczołami, które tam były. Dosypałem trochę z nadstawki. Był moment, że musiałem je trochę nakarmić. W międzyczasie pociągnęły sobie na podkarmiaczce troszeczkę dzikiej zabudowy. Nie szkodzi, będzie troszeczkę wosku. Taki odkład, który teraz obsiaduje powiedzmy sobie 6 ramek. On spokojnie sobie do zimy dojdzie. Ramka skrajna ładnie odbudowana, jeszcze nie zaczerwiona. W zasadzie tu jest sam miód. Na następnej ramce mamy już czerw. Generalnie jak robicie na początku sezonu odkłady, no to z tych odkładów, takich malutkich, jednoramkowych, miodu raczej nie zbierzecie. Ale jeżeli te odkłady będą odpowiednio silniejsze, no to wtedy jak najbardziej można jeszcze z odkładu zrobionego w maju odebrać troszeczkę miodu na przykład z lipy albo z nawłoci lub nawet wrzosów, jeżeli ktoś pozyskuje. Jako przedostatnią ramkę damy węzę. To już będzie niepotrzebne, można to zabrać. Wosk pójdzie do przetopienia, a podkarmiaczka do składzika. Dobra, idę Wam pokazać, jak wygląda lipa w nadstawkach. Dobra, pokażę Wam teraz, jak wygląda lipa w nadstawkach.
Tutaj miałem taki mały problem. Rodzina ta bardzo intensywnie zalewała gniazdo, a do nadstawki nie chciała nosić. Także ściągnąłem kratę ogrodową. To się wiąże z tym, że jedną ramkę mam zaczerwioną, ale naprawdę nie szkodzi. A tak wygląda lipa. Już zasklepiona. Z drugiej strony też to chyba widać. Że już nie będę tak na siłę grzebał, bo to też bez sensu. Nie wiem, czy widać, czy nie. A, bo dobra, wyciągniemy. Wyciągniemy sobie ramkę. Jeszcze jedną. No jak nie ma kraty, to jest to dosyć mocno wszystko wtedy przylepione. Pszczoły robią sobie mostki. No i tutaj też jest ramka już w połowie zasklepiona. Następna jest właśnie z tym trutowym czerwiem, ale to naprawdę nie szkodzi. No i tak lipa w tym roku wygląda. Na weekend za tydzień będę robił już miodobranie. I na tym będzie koniec, tak jak mówiłem wcześniej, no może jeszcze się zastanowię właśnie nad nawłocią, czy zostawić jeden ul, czy nie zostawiać. Z ciekawości, bo zaczęło tego chwasta rosnąć dosyć dużo u mnie w okolicy. Niemniej później nie byłem zadowolony z zimowanych rodzin. A wracając jeszcze właśnie do tematu tych odkładów, tak na szybko, tak jak najbardziej w lipcu można robić odkłady, może nie jednoramkowe, tą siłę trzeba dostosować. Możecie zrobić trzyramkowy odkład, powiedzmy, zobaczyć, czy on się fajnie rozwija, czy nie, czy matka zaczęła fajnie czerwić. Tych ramek później można z czerwiem wygryzającym się dołożyć z innych rodzin, tak żeby ona fajnie nam do zimy doszła. Ja osobiście zimuję rodziny, staram się na 8-9 ramkach Dadanta i z takich wyników jestem zadowolony. To by było na dzisiaj tyle. Do usłyszenia, dzięki, cześć.